Albo tak. Cześć, tu Wspieram to i witamy Was z Teatru Kapitol w Warszawie.
Przyjechaliśmy tu na zaproszenie Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy, aby uczestniczyć w ich evencie dotyczącym działań w internecie, bo tak naprawdę zapoczątkowali je od niedawna, ale są coraz bardziej aktywni.
Rok temu WOŚP prowadził taką akcję jak E-Serce, a w tym roku dzisiaj mieliśmy okazję ogłosić naszą współpracę przy, przy nowym projekcie, który pojawi się na naszym portalu Wspieram to już wkrótce.
Poducha Serce, który będzie realizowany przez WOŚP na Wspieram to, ma za zadanie zebrać jak najwięcej pieniędzy na Wielką Orkiestrę Świątecznej Pomocy przez istnienie samego projektu na Wspieram to, ale również potem przez zlicytowanie wyniku tego, który powstanie z realizacji projektu, zostanie on zlicytowany na finale Wielkiej Orkiestry Świątecznej Pomocy.
Tak więc w tym roku WOŚP dalej w internecie, ale tym razem dzięki akcji na Wspieram to, dzięki Wam, a to serce, już tym razem nie E-Serce, wyjdzie poza internet, stanie się rzeczywistą, fajną rzeczą, która dalej w kolejnej licytacji wspomoże WOŚP na, na, na finale w styczniu. Tak więc zapraszamy Was do obserwowania Wspieram to, bo wkrótce na, dla jeden z najważniejszych dla nas projektów właśnie razem z WOŚP-em w tym roku gramy razem. Zapraszamy.
Obserwujcie, wspierajcie, bądźcie częścią Poduchy Serca wośpowej, Poduchy Serca w połączeniu ze Wspieram to.
Tak, dobra. Dzięki.